Naprawdę nie chcesz mnie słuchać? To jest bardzo niemiłe. Dobra, przechodzimy. A nie, bo ja muszę to odczytać. Na sekretarza dzisiejszego posiedzenia wyznaczam nikogo, bo nie ma tu nikogo oczywiście. Więc ja odczytam plan. Super.
Jestem.
Ojej, a masz plan? Widziałeś plan?
No już.
No to jak ten, to na sekretarza dzisiejszego posiedzenia wyznaczam pana Sylwestra Mentzena. Proszę pana sekretarza o odczytanie planu.
O, króciutki. No i to mi się podoba. Dzień pierwszy, data 24 stycznia 2000. Jest błąd, bo powinien być 2026, a tu jest 2025. Przewodniczący obrady marszałek Sejmu Jan Mączek. Pierwsze pytanie w sprawach bieżących. Pierwsze czytanie rządowego projektu ustawy budżetu na rok 2026. Wolna wypowiedź posłów i czwarte zakończenie posiedzenia. Dziękuję.
Już? Chyba już. Ojej. Trochę czasu nie dało. Dobra, przechodzimy do punktu pierwszego, jakim są pytania w sprawach bieżących. Otwieram do godziny 18:05 na kanale Wnioski Formalne. I jako iż mogę, muszę sobie to znaleźć. Artykuł 184 Regulaminu Sejmu. Hop. Bo tu jest konkretny ten. Mhm. Są jakieś te? Nie ma. No, otwieram powoli tam. Klub parlamentarny BC, BS, tak. Czy coś tam. Zapraszam pana Mieczysława Zawickiego. Czas 15 sekund. CD 15, super, świetnie. Pan Mieczysław Zawicki.
Widzę, że nareszcie rząd wziął się do roboty. O, bardzo mnie to cieszy, że pan Rokita nareszcie coś robi użytecznego, tylko czy ta budżetówka jest dobrze napisana? Zobaczę.
Słabo pana słychać. I skończył się pan czas.
Możliwe.
Skończył się pan czas, to ja pana stąd... A nie, no może to...
Uprzejmie.
Zapraszam pana... Coś tutaj pika, fajnie. Zamykam. Zapraszam pana Roberta... Nie wiem, Roberta... A nie, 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 nie. No nie ma takiej osoby, nie ma takiej osoby. Nie znam pana Stonki przez małe S i nie znam pana Józefa Petrowa, jest Józef Petrow, nie ma przez O samo. I nie ma takiej osoby jak rabin. A nie, taka osoba. A nie, no to muszę tego pana muszę. No to zapraszam pana rabina Roberta Stonka. Myślałem, że tu też jest błąd popełni, a pan może jednak. Proszę o podniesienie łapki. Aha, bo pana tu nawet nie ma. No to... Ja stoi na mównicy. No to nic, no to włączymy mu czas na 15 sekund. <laughs> Internet chyba wywaliło do zera. To uznajmy, że niestety nie był się w stanie wypowiedzieć. Przechodzimy do punktu drugiego, jakim jest pierwsze czytanie rządowego projektu ustawy budżetowej na rok 2026, druk numer 35. Zapraszam pana, kto tu jest wyznaczony? Dajmy, że pan premier. Zapraszam do odczytania.
Szanowny panie marszałku, tutaj w planie jest uzasadnienie projektu, więc pozwoli pan marszałek, że uzasadnię tą cudowną ustawę budżetową. Więc proszę państwa, sytuacja wygląda tak, że nasza ustawa budżetowa została przygotowana przez specjalistów z grona właśnie administracji Ministerstwa Finansów oraz Gospodarki. Oczywiście w pisanie ustawy budżetowej zaangażowani byli również specjaliści z Banku Światowego, specjaliści z Światowego Forum Ekonomicznego oraz specjaliści z Europejskiego Banku Centralnego. Ten projekt nacechowany jest wysokim profesjonalizmem, a jeżeli chodzi o treść i o materialną część tego projektu, a nie tylko formalną, no to są to również przede wszystkim utrzymane wysokie wydatki na obowiązkowe ubezpieczenia społeczne oraz służbę zdrowia, gdyż to dla naszego rządu jest bardzo ważne. Oczywiście mamy wysokie wydatki na obronność, gdyż polska armia to gwarant polskiego bezpieczeństwa. Oraz oczywiście mamy również podwyższone wydatki na proszę Państwa, tutaj bezpieczeństwo publiczne. No ale warto się skupić na tym szkolnictwie wyższym i nauce, gdyż to będzie, kiedy mój minister wyjdzie ze szpitala, bo niestety teraz jest bardzo chory, to zacznie działać w kwestiach zmian prawa odnośnie szkolnictwa wyższego. Natomiast no tutaj odnośnie pytań, to tam właściwie zostało zadane jedno pytanie i pan tutaj, pan Zawicki mnie pochwalił, że się wziąłem do roboty. No dziękuję za pochwałę, niemniej wziąłem się już dawno. To, że nie jestem w Sejmie, nie oznacza, że nie pracuję. Nasz rząd podejmuje działania, a to, że niektórzy ich nie widzą, no to już jest sprawa wzroku tych drugich, a nie sprawa naszych działań, że tak powiem. Ale na podsumowywanie sukcesów rządu przyjdzie, kiedy skończy się kadencja, bo niewątpliwie do końca tej kadencji dotrzymamy, bo jesteśmy świetnym rządem, bo przede wszystkim biało-czerwonym rządem. Bardzo dziękuję wszystkim posłom BC, bardzo dziękuję wszystkim, którzy są na sali. Pozdrawiam wszystkich i no, zalecam głosowanie za budżetem oczywiście, gdyż taka jest polska racja stanu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. Przechodzimy, ojej, prawie sam opuściłem podium. Przechodzimy do debaty do godziny 18:09. Otwieram na kanale wnioski formalne. To jest komentarz, a miały być zapisy do debaty, tak? No, nie wiem, dobra.
Komentarz to jest.
No tak. 30.
Więc, szanowni państwo, przeanalizowałem to budżet tak pierwszym okiem. No, panie Rokita, no nie wierzę, ale napisał pan naprawdę świetną budżetówkę, bo tutaj i jest wkład duży na służbę zdrowia, na rolnictwo też jest, w tym sektorze, w którym ja działam tak najprędzej, najbardziej. Więc no, pochwalę pana za napisanie tej naprawdę solidnej budżetu. Dobrze, tyle z mojego komentarza. Dziękuję i życzę miłego dnia.
Dziękuję, zapraszam pana Józefa Petrowa, nie Józefa, tylko Józefa. Udało się panu napisać poprawnie. Gratuluję.
Pierdolę. <clears throat> Ej, słuchasz mnie?
Artykułu 185 ustęp 2a stwierdzam, iż swoim zachowaniem naruszył pan powagę Sejmu.
Jakim zachowaniem?
Pana
Jakim zachowaniem się pytam?
Wyrazami niecenzuralnymi, tak zwanymi.
Pan nic nie powiedziałem. Pan nie chce opozycji dopuścić do głosu. Taka jest prawda.
Tak.
Pan mi już jeden wniosek o pytanie wykluczył.
Przywołuję pana do rzeczy.
Pan mi teraz nie odbierze znów głosu.
Przywołuję pana do rzeczy.
No ale co, jak nie mam czasu? No.
A, czasu pan nie ma. No szkoda. To do widzenia. Dziękuję. Nie, tego konto zapraszam pana Roberta Jana Krajewskiego. Czy pan tam jesteś?
Składam, szanowny panie marszałku, Wysoki Sejmie, składam wniosek formalny o odrzucenie budżetu w pierwszym czytaniu oraz, tak apeluję tylko do takich, przepraszam, tutaj apeluję też do posłów takich jak pan Aleksanderek 54, pani Urszula Muller, pan Sakiewicz 008 oraz pani Elizabeth, ponieważ w mojej opinii są to drugie wcielenia, a raczej drugie orientacje płciowe, płciowo-seksualne pana Jerzego Dawida Vance'a, ewentualnie pana Maltasa. <laughs>
Przywołuję pan do rzeczy.
Apeluję o sprawdzenie tych osób pod względem możliwości stanu wypowiadania się, pod względem. Ale dobrze, pani poseł, proszę, panie Maltasa, składam wniosek formalny o odrzucenie budżetu w pierwszym czytaniu.
Przywołuję pana do rzeczy.
Proszę zająć miejsce pani.
Dziękuję.
Proszę
Skończył się panu czas. Przywołuję pana po raz trzeci do rzeczy. Już pana ściągam, tak. Proszę o zajęcie miejsca tym Warhantem, czy... A, już sobie uciekł. <laughs> Czemu mnie to nie dziwi? Tak, dzwoń dzwonkiem, fajnie, tym dzwonkiem z kościoła wziętym. Dobra, przechodzimy do głosowania nad odrzuceniem w pierwszym czytaniu. Czas 30 sekund. Przypominam, jest to odrzucenie ustawy budżetowej w pierwszym czytaniu. A głosowanie muszę rozpocząć, tak. Głosowanie się rozpoczęło. Przypominam, głosujemy nad odrzuceniem, tak? Żeby nie było jakichś problemów. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie zielonego przycisku. Kto jest przeciw, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie czerwonego przycisku. Kto się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie żółtego przycisku. Zakończam głosowanie. Za był <laughs> jeden przeciw 10. Wstrzymał się jeden. Gratuluję, gratuluję. Piękna próba. Dobrze, pytania posłów do wnioskodawcy. Otwieram na czas 15 sekund. 10, 11, 12, 13, 14, 15. I świetnie. Zapraszam panią Urszulę Mierę. <laughs> To będzie ciekawe. Zapraszam panią Urszulę Mierę.
Co się teraz stanie? Aha. Będzie coś słychać? Nie słychać. Zapraszam na kanał głosowy Poczekalnia. To weź się może zdrzemnij tym. Crazy Gun Official. No nie słychać. <laughs> Nie słychać. Nie słychać. Nie wiem, co to miało na celu. 5, 4, 3, 2, 1. Czas się skończył. Sorka. Dobra. Coś tu jeszcze było zgłoszone, nic nie było zgłoszone. I fajnie. Czy chce pan premier odpowiedzieć na... Czy pan premier chce odpowiedzieć na pytanie pani Urszuli Miller? <laughs> Chce pan.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, bardzo dziękuję pani Urszuli za to pouczające pytanie. Niewątpliwie to pytanie dotyczyło polskiej racji stanu i rzeczywiście stanu finansów publicznych w obecnym państwie. Sądzę, że rzeczywiście problem, na który zwróciła uwagę pani Miller, jest bardzo martwiący i toczy Polskę od wielu, wielu lat. Natomiast my, jako rząd polskich spraw, za pomocą tego budżetu naprawimy sytuację, która została poruszona w pytaniu pani Miller. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę o zajęcie miejsca. Ojej, no i teraz co my tu musimy zrobić? No tak. A, jak to było, bo muszę znać podstawę prawną oczywiście. Hop. Oho, dobrze. Na podstawie artykułu 44, zakres drugiego czytania, oczywiście artykułu 44 Regulaminu Sejmu, ustęp trzeci, drugie czytanie może się odbyć nie wcześniej niż siódmego dnia od doręczenia posłom sprawozdania komisji, chyba że Sejm postanowi inaczej. Głosujemy nad przeprowadzeniem drugiego czytania w dniu dzisiejszym. Głosowanie się rozpoczęło, czas 30 sekund. Głosujemy nad czytaniem ustawy budżetowej w dniu dzisiejszym, tak? Znaczy drugim czytaniem. Tu.
Ech, dziękuję, zakończam. Głosowało tam, nie wiem, za 10, przeciw 1, wstrzymał się 1. Potęga opozycji jest wielce wielka. Rządzicie, brawo, gratulacje. To tak, dobra. I teraz musimy tutaj to zrobić, tak. Proszę sekundę poczekać. Jak zwykle tu jest błąd. To wina złej kancelarii Sejmu oczywiście. Jak jakieś problemy, to nie do mnie, do kancelarii Sejmu, tak. Nic tu nie działa, oczywiście, bo jakby coś tu działało, to mógłby to być problem. Tu, tu, tu. No i o, i teraz powinno to zrobić się tak. Ach, drugie czytanie, bla, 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 bla. Teraz muszę druk tu wkleić, to by był ładniejszy. Tu się nie zgadza tytuł, to sobie tytuł też zmienimy. I hop. I dobra. Sprawozdanie Komisji Budżetowej w sprawie rządowego projektu ustawy budżetowej, tak. Jako iż nie ma Komisji Budżetowej, a administracja odgrywa tylko Komisję Ustawodawczą, musimy uznać, iż jest pozytywne, tak. Debata nad sprawozdaniem komisji. Będziecie sobie mogli pogadać nad pozytywnym sprawozdaniem. Otwieram do godziny 18:18 na kanale Wnioski Formalne. Tak, debata nad sprawozdaniem komisji w sprawie ustawy budżetowej. Zapraszam Mieczysława Sawickiego. Proszę o podniesienie łapki, tak. Dziękuję za podniesienie łapki. Świetnie. Brawo.
Dobra, nie jest mi tak łatwo wyjść. No dobra. Szanowni Państwo, budżetówka przejdzie, bo opozycji nie ma, więc przejdzie.
O Jezu, za CD, nie wiem, CD30.
Nie, dosyć naprawdę cieszył.
Strasznie słabo pana słychać. W sensie ja nie słyszę nic.
No to dobra, będę się wypowiadał.
Ale... Jak rozumiem, skończył pan swoją wypowiedź?
Tak.
Usłyszałem tak lub nie. Trochę słabo. Dobra, mogę już zamknąć, tak, mogę już zamknąć. Fajnie, świetnie. I tu kolejny punkt regulaminu, artykuł 48 regulaminu Sejmu. Termin trzeciego czytania. Trzecie czytanie może się odbyć niezwłocznie. Musi się odbyć niezwłocznie, jeżeli w drugim czytaniu projekt nie został skierowany ponownie do komisji. Nie było wniosku o skierowanie ponownie do komisji, tak.
Dobrze. Co oznacza, iż musimy powtórzyć proces tak zwany z powodu zaniedbań. Ojej, ojej. Trzecie, tu muszę nawet zmienić po prostu literkę jedną. Będziemy już przechodzić do głosowania, tak? Ech, tylko tutaj jest brzydko niestety zrobiona ta. Bo wzór jakiegoś chuja jebanego. O, trzecie czytanie rządowego, coś tam, coś tam. Miejmy nadzieję, że to to. No chyba to. Przechodzimy do trzeciego czytania rządowego projektu ustawy budżetowej na rok 2026. I tutaj będzie głosowanie nad przyjęciem projektu w całości. Czas wyniesie 30 sekund, CD30, tak. Głosowanie się powinno rozpocząć w tym momencie. Przypominam, że głosujemy nad przyjęciem projektu w całości. Jeszcze 14 sekund. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie zielonego przycisku. Kto jest przeciw, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie czerwonego przycisku. Kto się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie żółtego przycisku. Zakończam głosowanie, tak. Wynik musimy spisać. Głosowało 13 za, 10 przeciw 3, wstrzymało się 0. Uznaję, iż projekt został przyjęty. Projekt ustawy budżetowej na rok 2026. Jak już mówiłem, przyjęto projekt ustawy budżetowej. Tak, projekt ustawy budżetowej został przyjęty. Przechodzimy do punktu piątego, jakim jest wolna wypowiedź posłów. Otwieram do godziny 18:22 na kanale Wnioski Formalne. Dobrze. A jeszcze wynik spiszę. Ktoś napisał ten wniosek? Nikt nie pisze. Na szczęście. Ech, mogę to zakończyć tak naprawdę już. Dobra. 10 3 0. 10 3 0. Zaraz na kanał się przepiszę to. No oczywiście. A, i już. Dobrze. Przechodzimy do punktu szóstego, jakim jest zakończenie posiedzenia. Dobrze, jak to się robiło dokładnie? Tu było też trzy walnięcia, dobra. To raz, dwa, trzy. Zakończam posiedzenie. Dziękuję wszystkim za przybycie. Potężna opozycja. Wszystko moja wina. Pa, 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 pa. Jakby użytkownik Kamil Zieliński mógł zakończyć wydarzenie, byłoby fajnie.
Włączam TAPO co dzień. Prawdziwe informacje. Reszta stacji kłamie. Tylko tu zaufanie. Nie ma tu propagandy, tylko czysta prawda. Niech inni się wstydzą, TAFO to nasza gwiazda. Gdy świat nas myli, TVO pokazuje rzeczywistość, jak jest każdego dnia. TAFO prawda jedyna. TAFO nasz zaufany towarzysz, niestronnicza linia, wszystko jasne jak słońce. Wiadomości bez cenzury, fakty tylko mówią. Inni niech się kryją, TVO przewodzi tłumom. Nie ma tu propagandy, tylko czysta prawda. Niech inni się wstydzą, TAFO to nasza gwiazda. Gdy świat nas myli, TVO pokazuje rzeczywistość, jak jest każdego dnia. TAFO prawda jedyna. TAFO nasz zaufany towarzysz, niestronnicza linia, wszystko jasne jak słońce. TAFO prawda jedyna, TAFO nasz zaufany towarzysz, niestronnicza linia, wszystko jasne jak słońce.
Włączam TVO co dzień. Prawdziwe informacje. Reszta stacji kłamie. Tylko tu zaufanie. Nie ma tu propagandy, tylko czysta prawda. Niech inni się wstydzą, TVO to nasza gwiazda. Gdy świat nas myli, TVO pokazuje rzeczywistość, jak jest każdego dnia. TVO prawda jedyna. TVO nasz zaufany towarzysz, niestronnicza linia, wszystko jasne jak słońce. Wiadomości bez cenzury, fakty tylko mówią. Inni niech się kryją. TVO przewodzi.